Dzień dobry. Dzisiaj troszeczkę krócej, mam nadzieję nie mniej merytorycznie, ale na pewno dużo luźniej, a to dlatego, że chciałem wziąć na tapet mentalność albo po prostu pewność siebie Kacpra Kozłowskiego, która jest bardzo często mylona z arogancją i moim zdaniem to jest troszeczkę przesadzona opinia. Jeśli ktoś nie chce słuchać już albo ma dość po prostu słuchania wyłącznie jakichś informacji i różnego typu materiałów wyłącznie na temat wyboru nowego selekcjonera, czy też o tym, co się działo w Legii Warszawa a propos Marka Papszuna i tak dalej, i tak dalej. Tutaj tego nie znajdzie. Myślę, że to jest fajna odskocznia. Ja będę nagrywał różnego typu inne materiały, ale na ten moment chciałem po prostu wrócić do nagrywania, że tak mi się jakoś skojarzyło, że wiele osób właśnie myli przygotowanie mentalne Kacpra Kozłowskiego, które jest fenomenalne do, z arogancją. To dzisiaj chciałem na ten temat troszeczkę się rozprawić. Jeśli ktoś zechciałby posłuchać, to zapraszam. Jak ważne przygotowanie mentalne jest, o tym już wielu trenerów od lat przekonuje. Najlepszym przykładem, nie szukajmy daleko, ostatnio Ralf Rangnick, kiedy to tylko zawitał do Manchester United na pierwszej konferencji prasowej, już od razu wspomniał o tym, że najważniejsza jest ta mentalność. Dzisiaj tak naprawdę chodzi o to, żeby po prostu piłkarze trenowali mózg, tak powiedział. To cytuję, train the brain, po prostu najzwyczajniej w świecie. Pep Guardiola niegdyś przekonywał, że piłka nożna to jest prosta gra, stopy muszą się słuchać głowy, a Johan Cruyff po prostu powiedział, że w futbol gra się głową, po prostu najzwyczajniej w świecie. I dzisiaj tak naprawdę wielu młodych piłkarzy może mieć poniekąd problem, bo mogą być fantastycznie przygotowani od strony technicznej, mogą być świetnie, świetnymi technikami, mogą fantastycznie grać w piłkę, ogólnie rzecz biorąc pokazywać swoje umiejętności najlepiej na świecie na treningach. Troszeczkę inaczej to może wyglądać w meczach, bo prawdą jest, że trochę inaczej to wygląda sprawa, kiedy chcemy pokazać swoje umiejętności, nie jesteśmy pewnymi siebie piłkarzami. Jeśli chodzi o Kacpra Kozłowskiego, z tym problemu nie ma. Już o tym kiedyś wspominałem. A propos, chyba jeden z pierwszych materiałów tak naprawdę na tym kanale, kiedy mówiłem o tym, że mm, podałem cytat Marcina Baszczyńskiego o tym, że y, jemu brakowało jak gdyby takiej, poniekąd można to streścić, w pewności siebie i nie potrafił jak gdyby rozwinąć skrzydeł, nie potrafił pokazać tego, co potrafi. No właśnie, wielokrotnie można było spotkać opinię, że Kacper Kozłowski jest pewny siebie, aż za bardzo, że to jak gdyby bije od niego ta pewność siebie na lewo i prawo i w górę i w dół, można, można powiedzieć, cały czas emanuje tą pewnością siebie. Ma wybujałe ego, można powiedzieć. Niektórzy mylą to z arogancją, ale moim zdaniem to jest najzwyczajniej w świecie świadomość swoich umiejętności. Cristiano Ronaldo od lat przekonywał, że jest pewny siebie, od lat przekonywał, że jest, może nie tyle przekonywał, że jest pewny siebie, ale przekonywał o tym, że może rywalizować z najlepszymi, że będzie najlepszy na świecie, cały czas być może jest i cały czas tak przekonuje. Zresztą ostatni wywiad Cristiano Ronaldo o tym samym właśnie traktował dla, dla Sky Sports. Opowiadał w nim, że nie system, nie ustawienie piłkarzy jest ważne, nie trener nawet poniekąd, tak można streścić ten wywiad, ale właśnie mentalność, mentalność zwycięzcy. Piłkarze muszą chcieć zwyciężać, piłkarze muszą być świadomi swoich umiejętności, to tak w skrócie. I Kacper Kozłowski tak naprawdę w każdym wywiadzie, w jakim y, opowiadał, o, w każdym wywiadzie, jakiego udzielał, opowiadał w nim, że może rywalizować z najlepszymi, że może być najlepszy. Ktoś powie, że no to są troszeczkę przesadzone słowa i tak dalej, i tak dalej, ale dla mnie na przykład jego wywiady, jakie on udzielał, są jak gdyby skorelowane z tym, co widzimy na boisku, co prezentuje Kacper Kozłowski, bo spójrzmy, jak on gra. On, jego gra to jest najzwyczajniej w świecie mocno, jak to by powiedział Ralf Rangnick, proaktywne, wertykalne granie, dużo progresywnych podań. Takie właśnie ryzyko, jak gdyby w tej grze mm, pokazuje Kacper Kozłowski, to samo emanuje z jego wywiadów, których on udziela. Kiedyś się taka drama wytworzyła, kiedy to tak naprawdę media, pewne media źle y, przepisały jego wypowiedź. Ta wypowiedź nie została autoryzowana i dopiero później rzecznik prasowy Pogoni Szczecin y, jak gdyby sprostował tę wypowiedź. Niemniej wydaje się, że Kacper Kozłowski najzwyczajniej w świecie, nawet jeśli powiedziałby, że jest świadom tego, że może trenować z trenerami lepszymi niż Jurgen Klopp, bo o to poszło, a powiedział tak naprawdę, że może z trenerami pokroju Jurgena Kloppa trenować, to moim zdaniem ta wypowiedź idealnie by pasowała do charakteru Kacpra Kozłowskiego. Nam się taki charakter nie podoba. My uważamy, że piłkarz powinien być oczywiście pewny siebie i tą pewnością siebie emanować jedynie na boisku. Takim piłkarzem jest chociażby yy, Jakub Kamiński. I drugi przykład, jak gdyby fantastycznie przygotowanego chłopaka, który niedługo zagra na zachodzie i za równie wielkie pieniądze wy-, został wytransferowany do, z polskiej ligi. Natomiast Kacper Kozłowski w przeciwieństwie do Jakuba Kamińskiego nie wstydzi się swojej pewności siebie. Myślę, że Jakub Kamiński też się może nie wstydzi, ale nie ma potrzeby emanowania ją. Natomiast Kacper Kozłowski, mam wrażenie, nie chce robić z siebie jak gdyby kogoś, kim nie jest. I nie mówię, że Kamiński jak gdyby taki nie jest skromny, bo ta skromność to też jest duża rzecz i jeśli o to chodzi. Ale wielu osób jak gdyby zarzuca Kozłowskiemu, że powinien być charakterologicznie niemalże taki sam jak Kamiński, a moim zdaniem Kozłowski jest najzwyczajniej w świecie szczery w tym, co robi, nie udaje kogoś, kim nie jest. I mnie się to bardzo, bardzo podoba. W dzisiejszych czasach mamy kilku, wiele przykładów oczywiście wielkich talentów, które, jak już powiedziałem, sobie nie poradziły i tak naprawdę te umie- ta umiejętność pokazania tego, co się chce na boisku, jest skorelowana z pewnością siebie. Jeśli piłkarz jest pewny, pewny swoich umiejętności, jest świadom swoich umiejętności, te umiejętności pokaże i Kacper Kozłowski takim piłkarzem niewątpliwie jest. Dlatego też uważam, że Kacper Kozłowski to jest piłkarz, który ma w zasadzie wszystko. Pisanie o nim, tak jak w wielu mediach się pisze, że ten piłkarz ma wszystko, żeby mieć najlepszy, żeby być najlepszy na świecie, o Kacprze Kozłowskim można właśnie tak powiedzieć, bo on ma wszystko. Ma niesamowity talent, ma naprawdę świetne umiejętności techniczne. Takich piłkarzy nam nie da się ukryć, brakuje w polskim futbolu. Takich kreatywnych, jak to się mówi, ballerów, bo to w Anglii się mówi teraz ballerów, czyli piłkarzy, którym piłka najzwyczajniej w świecie w grze nie przeszkadza. Kacper Kozłowski takim piłkarzem jest. Ale to, co jest największą wartością takiego piłkarza, jakim jest Kacper Kozłowski, jest to, że on dodatkowo jest jeszcze niesamowicie pewny siebie. I tak jak mówię, jest tutaj tak naprawdę yy, ta rzecz, o której naj, moim zdaniem to jest najistotniejsza rzecz, to jest yy, jego największa cecha, to jest właśnie ta pewność siebie, siebie, świadomość swoich umiejętności. Bo znajdźcie mi drugiego takiego polskiego piłkarza, który wchodzi na Hiszpanię jak, jak po swoje, a niedługo później wchodzi z ławki rezerwowych przeciwko Górnikowi Zabrze i tutaj, i tutaj pokazuje swoje umiejętności, jak gdyby nigdy nic. No nie ma takiego piłkarza drugiego w Polsce. Moim zdaniem Kacper Kozłowski pod tym względem to jest jego największa wartość, ta pewność siebie. Z meczem na Euro z Hiszpanią wiąże się fantastyczna anegdota, którą przytoczył dla The Athletic Michał Zachodny, kiedy, ten, kiedy Kacper Kozłowski zmienił Mateusza Klicha, zagrał tam kilkanaście minut, czy około dwudziestu paru minut i <laughs> fantastycznie później po meczu Michał Zachodny zapytał go, czy to już nie za wcześnie, że tak zadebiutował na wielkim turnieju, stał się najmłodszym uczestnikiem Mistrzostw Europy, a Kacper Kozłowski w swoim stylu odpowiedział, że nie, tam za wcześnie, jak coś to jestem troszeczkę zawiedziony, bo nie graliśmy piłką i w zasadzie może nie tyle nie graliśmy piłką, co zamiast po, krótkich podań preferowaliśmy dalekie podania, trzeba było podać tę piłkę do mnie, ja bym zrobił coś magicznego. I tutaj jest też fajna sprawa, bo właśnie Kacper Kozłowski to jest ten piłkarz, który z niczego potrafi zrobić coś. O tym fajnie napisał y, Paweł Paczul. Weszło, bodajże Paweł Paczul, musiałbym to jeszcze jak gdyby sprostować, ale tak mi się wydaje, że na Weszło. W artykule o Kacprze Kozłowskim było fajnie napisane o tym, iż ten w przeciwieństwie do innych piłkarzy właśnie potrafi z niczego zrobić coś i na przykład kiedy mamy taką sytuację, kiedy przy piłce jest w Pogoni Szczecin, załóżmy Sebastian Kowalczyk, wiadomo, że jest, że wiadomo, co on mniej więcej zrobi z piłką. Jeśli ma y, możliwość podania do prawej strony, on to zrobi. Natomiast jeśli chodzi o Kacpra Kozłowskiego, jeśli będzie miał możliwość podania do prawej strony, ten najprawdopodobniej poda do lewej strony albo zrobi coś innego i Pogoń będzie miała jeszcze większy profit z jego zagrania. I to jest, myślę, jak gdyby to, co jest najistotniejsze w tym wszystkim. Jeśli chodzi o Kacpra Kozłowskiego, tak jak wspomniałem, on ma wszystko, żeby yy, zrobić niesamowitą karierę. Kolejną sprawą, to co jest równie istotne, jeśli chodzi o Kacpra Kozłowskiego, to jest cierpliwość. Teraz tę cierpliwość, tą cierpliwością będzie musiał się wykazać, to jest umiejętność, którą będzie musiał jak gdyby się wykazać, natomiast już taki jeden test a propos cierpliwości, jak wiemy, Kacper przeszedł, bo yy, bodajże kilkadziesiąt miesięcy temu, można tak powiedzieć, miał okazję, niestety, miał okazję yy, wziąć udział w wypadku samochodowym, dzięki któremu, dzięki któremu, w cudzysłowie, dzięki któremu niestety jego kariera została delikatnie zastopowana. Natomiast yy, poradził sobie z tym znakomicie. Dzisiaj Kacper Kozłowski tak naprawdę o tym urazie, a to był uraz dość poważny, trzeba sobie powiedzieć jasno. Myślę, że nawet nie tyle fizycznie, co psychicznie. Młody człowiek, który jest rozpędzony w gazie, to było niedługo po tym wielkim turnieju, po którym tak naprawdę został przez wielu skautów rozpoznany, o którym zaczęło, zaczęło się mówić i ta, ta kariera została zastopowana, ale Kacper Kozłowski wyszedł z niego, można powiedzieć, z twarzą. Wyszedł z niego silniejszy psychicznie, a także fizycznie, bo jak wiemy, kość po złamaniu bardzo często jest twardsza. Ja coś o tym wiem akurat, ale jeśli chodzi o Kacpra Kozłowskiego, te złamania trzech bodajże kręgów w odcinku lędźwiowym, po tym już nie ma śladu. I Kacper Kozłowski dzisiaj jest, jak już wspomniałem, silniejszy psychicznie, a także fizycznie. I to go nie zatrzymało. To też sprawia, że jest silny psychicznie, a co za tym idzie, jego mentalność jest niesamowicie mocna. No i to tyle, co chciałbym na ten temat wspomnieć. Mam nadzieję, że wytrzymaliście tę gadaninę. Miało być krótko, wyszło znów troszeczkę dłużej. Na szczęście tata mnie przypilnował, bo bym jeszcze mówił i mówił, a to nie o to chodzi. Natomiast to, co chciałem powiedzieć, chyba wszystko zawarłem. Chyba, to jest słowo klucz. Jeśli ktoś zechciałby jeszcze się zapoznać z takim moim tematem, ja bardzo lubię pisać, to też w opisie może sobie doczytać taki malutki felietonik na ten temat. I apeluję o to, abyście, jeśli ktoś zechciałby oczywiście, możecie podzielić się swoim zdaniem, co wy sądzicie na ten temat. Ja się z chęcią zapoznam i mam nadzieję, że spodobało wam się. Dziękuję bardzo za reakcję pod y, poprzednimi filmami. Wiem, że y, te filmiki troszeczkę bardziej, że tak powiem, merytoryczne, dłuższe i na temat róż, różnego typu klubów, takie w cudzysłowie analizy. Ja troszeczkę się tego wstydzę, chociaż niektórzy mi pisali, żebym się nie wstydził, żebym ja był pewny siebie i to też będę i proszę was, żebyście jak gdyby w komentarzach pisali, co sądzicie o tym filmie, a możecie też wyrazić swoje zdanie, co wy sądzicie o pewności siebie Kacpra Kozłowskiego. Dziękuję bardzo za uwagę, życzę miłego dnia.